Paramaxil, znowu idę po milion. Pada mi kwit, nawet jak nie robię nic rok. Żyję sobie życiem, jakim oni żyć chcą. Się udaje wszystko. Wjebali mi bana.
Ja pierdolę, ale z, ten, mogli zrobić y, zajebisty ten, nie? Pokazać dystans i śmichy, chichy. Normalnie tutaj kurwa stripteaserów w stroju Borata, żeby twerkowali na klipie u Szczurasa, a u innych dupeczki. To by było, to by było, co?
Prawie skończyłem jak bankrut. Baron mówił ogarniemy, miałem to jak w banku. Bałem wcześniej się wyjść z domu tak jak Michael. Się odpaliłem, skończyłem na mańku. Kurwy, koń z marazmu, dosyć mam w oczach piasku,
Słyszałeś w ogóle?
Możesz?
weź z pastu.
Co?
Słyszałeś w ogóle?
A, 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 już był wers o mnie, co?
No był, no, <laughs> tak, słuchaj.
Poczekaj,
Czy skończyłeś
Tak jak
jeszcze raz.
Mike?
Michael, się odpaliłem, skończyłem na mańku. Kurwy, koń z ma...
A, jeszcze, jeszcze raz.
Się udaje wszystko. Wjebali mi bana, prawie skończyłem jak bankrut. Baron mówił ogarniemy, miałem to jak w banku. Bałem wcześniej się wyjść z domu tak jak Michael. Się odpaliłem
Aha.
Prawda? Bałeś się wyjść z domu?
Że niby ja się bałem wyjść z domu? Okej. Możemy się napierdalać, nie? Po co wychodzić z domu? Wyjścia z domu się źle kończą, nie? Jak przeglądam internet. Chociażby tu kolega dał lekcję. Ale... Ee, już mnie pocieszył Rybson, nie? Bo on jest trochę taki, wiecie... Dziwny jest. Ja mi powiedział tak, nie przejmuj się, Marcin, ja też nie lubię wychodzić z domu. <laughs>
mi bana, prawie skończyłem jak bankrut. Baron mówił ogarniemy, miałem to jak w banku. Bałem wcześniej się wyjść z domu tak jak Michael. Się odpaliłem, skończyłem na mańku. Kurwy, koń z marazmu, dosyć mam
A, skończyłem na Mańku!
No.
LOL, na Mańku skończył.
Jest dystansik.
A nie Maniek na nim skończył przypadkiem?
No właśnie, kurwa.
Coś tutaj jest nie tak.
Ale chodzi o to, że skoczył na jego fiucie, nie?
A skoczyłem na Mańku.
Wiem, wiem, ale...
Czy skończyłem?
Skończyłem czy skończyłem? Skończyłem chyba.
Skończył na Mike, że
Jest tekst?
Albo się spuścił na Mańka.
Skończył czy skończył?
Na pewno nie chodzi o spust, chodzi o...
Wideo Jasiu,
Nie no, może chodzi.
Nie, że...
realizacja dupa szatana. Jeszcze raz, jeszcze raz.
wyjść z domu tak jak Michael. Się odpaliłem, skończyłem na mańku.
Skończyłem na Mańku, na pewno. Jest ni wyraźne.
Na
Jak ni.
mańku. Kurwy, koń z marazmu, dosyć mam w oczach piasku, weź z pastu już.
I po nim.
Wygrałem walkę ze sobą, ty kurwo, teraz przyszła pora rozjebać tych błaznów. W oktagonie i na majku, ja się nie pierdolę w tańcu. Tamte typy nie mają charyzmy i tego nie kupisz za te pliki hajsu.
Plombę ładuję na łeb i biorę odwet,
Oski.
I.
pieniądze i wszystko co chcę. Ciągle na bombie, plombę ładuję na łeb i biorę odwet,
Jaki? Aha, czyli się zaczął coś rysować.
Ja pierdolę, ale boski cienko piszcze, odkąd go wyjebali z X I.
pieniądze i wszystko co chcę. McGregor.
Plaża, wakacje, synek, młody McGregor. Jestem na jachcie, płynę, kierunek San Diego. Wiecznie w trakcie bitew, limitem na mnie, bo hejterów bite, u mnie jest pyte i ty nie rozumiesz Dlaczego?
Takie aż nitro leci, nie?
Nitrozyniak, boss, fura wchodzi w bok, portfel pełen prezydentów. Pojebany sos, pojebany kąt, pojebanie drogi perfum. Przewieziony jak Arab na garbie, nitro wjechał, scena robi w pampers. Nie pytaj, ile robię na klatkę, bo wyjebane mam na wszystkie partie. Styl się świeci jak Cartier, dziwko. Drugi, trzeci, nie pierwszy milion. A przyrosty są takie duże, jakbym do śniadania napierdalał winstro. Zawsze w centrum jak Hotel Hilton. Nawet jeśli pobanują wszystko, zostałbym popierdolonym jeżem, gdybym przejmował się każdą wbitą szpilką.
Ciągle na bombie, plombę ładuję na łeb i biorę odwet, pieniądze i wszystko, co chcę. Ciągle na bombie, plombę ładuję na łeb i biorę odwet, pieniądze i wszystko, co chcę. McGregor.
Plaża, wakacje, synek, młody McGregor. Jestem na jachcie,
No co? Dupeczki fajne, ale chłopców mogli lepszych załatwić.
płynę, kierunek San Diego. Wiecznie w trakcie bitew, limitem na mnie, bo hejterów bite, u mnie jest pyte i ty nie rozumiesz dlaczego. Plaża, wakacje, synek, młody McGregor.
Aha, i bez zwrotki boskiego?
Jestem na jachcie, płynę, kierunek San Diego.
Pewnie ich nie było stać na więcej. Więc rzucił tylko cztery wersy w refrenie. <laughs> Ja pierdolę, ale co to jest kurwa za rzeczywistość, że to musi iść na kanał Paramaxila, bo wszyscy mają bana. Nie, czekaj, Japczan nie ma bana. Przecież na YouTubie.
Jeszcze nie ma.
Nie, nie ma.
No ale Paramaxil jest główną gwiazdą. I
Tak, no.
oktagonu.
No ale McGregorem tu jest Paramaxil, tak?
No tak, jest już wersja Nightcore i bez... Jest wersja Nightcore już i bez Nitro.
No właśnie.
Zrobiona.
Czy Paramaxil jest ma tym McGregorem?
<laughs> Wersja Nightcore bez nitra.
To Japczan.
No.
Jak ktoś na jakiś konflikt gonił, do Japczego dzwonił, nie?
Jeszcze raz, co?
I mówił, że z McGregorem.
To pójdź tamtą wersję.
Mm.
Było coś takiego.
Umoka jest.
No to pasut.
No.
Wiadomo.
Paramaxil, znowu idę po milion. Pada mi kwit, nawet jak nie robię nic, żyję sobie życiem, jakim oni żyć chcą. Się udaje wszystko. Wali mi bana, prawie skończyłem jak bankrut. Baron mówił, ogarniemy, miałem czas bankrut. Częściej się wyjść temu tak jak Michael. Się odpaliłem, skończyłem na manię.
<laughs> Czemu jest?
Czemu jesteś w <laughs> Jebany Mike.
To jest jasno, dosyć mam w oczach piasku, weź pastu już. Wygrałem walkę ze sobą, ty kurwo, teraz przyszła pora rozjebać tych błaznów. W oktagonie i na majku, ja się nie pierdolę w tańcu. Tamte typy nie mają charyzmy, tego nie kupisz za te pliki hajsu.
Plombę ładuję na łeb i biorę odwet, pieniądze i wszystko, co chcę. Ciągle na bombie, plombę ładuję na łeb i biorę.
No co, nie? Mega spoko nuta. Co tu można więcej powiedzieć? <laughs> Co to jest?
To fajne jest.